Promise that you'll catch me.
Siemka widzowie, dzisiaj zrobię promo kanału e, tego chyba Toxic coś. E, więc tak, wchodzimy w YouTube, e, ja wkleję nazwę, e, no ToxicPieseł. E, no i co, oczywiście ja mam go już zasubskrybowanego. E, no i co, zostawcie mu subika, lajka, bo na tym kanale, nie wiem, różne filmiki się pojawiają, raz, raz Minecraft, raz promowanie kanałów, nie wiem, raz coś innego, więc różnie. No to co, zostawcie mu subika, lajka, no i co? Now.